Siema, witam was wszystkich, sobie zagrałem bitewkę Jagdtigerem, ponieważ dawno na moim kanale nie było żadnych bitew na wyższych tierach, więc postanowiłem tutaj to zmienić. Gramy na mapce, jak widać, Korea, nowa mapa dodana w tym patchu, razem z Japończykami. Co do tej mapy, no nie za bardzo mi ona podchodzi. Mapa dla kamperów. No akurat w tej bitwie fajnie, bo gram Jagdtigerem, no ale grając na tej mapie jakimś czołgiem lekkim czy yy, średnim, to tak nieciekawie to wygląda. Yy, tutaj może sobie podjadę. Jest taki fajny przestrzał na wrogie maszyny. Nie popychaj mnie, kolego. Zobaczymy, czy tutaj będzie coś wyjeżdżać. Pewnie tak będzie. Tam jest T czterdzieści cztery. Jest! Pięknie! Pięknie dostała. No i Jagdtiger jednak to działo to ma, ma naprawdę potężne. No teraz muszę szybko przeładować. Przeładowanie to jakieś niecałe dwadzieścia trzy sekundy. I już do mnie napieprzają. Ale niech sobie strzelają, mam naprawdę bardzo fajny pancerz, więc mogę sobie pozwolić na przyjmowanie tutaj strzałów. Dobra. Strzelali stamtąd, więc może jest kolejny wrogi czołg. Jest zniszczony I S dwa. Oh my god. Pięknie, pięknie padł na pierwszego strzała. Tutaj jeszcze widzę, widzę jakiś wrogi pojazd, tylko muszę przeładować. Fajnie by było jeszcze tego pana upolować. Tutaj jest jakiś teciak. Stamtąd jeszcze są jakieś strzały, ale widać nasza Pantera dwójka poradziła sobie pięknie z Centurionem. No tam na dole coś jest, ale ja tak nisko działa chyba nie obniżę. No tutaj jest... Ach. T dwadzieścia pięć, ja tak nie obniżę działa niestety. Dobra, chyba najwyższa pora zmienić tutaj tą pozycję. Bo już tam... Co jest z tą lornetką? Bo już tam nie widać żadnego wroga. Chociaż, chociaż. Nie, jest czyściutko. Dobra. T czterdzieści cztery zniszczyła typa sześćdziesiąt jeden.
Tutaj przejodę nasze czołgi. No mówiłem, mapa dla kamperów, no takich map nie lubię. Chłopaki, osłaniajcie mnie, bo jadę. O, fuck, fuck, fuck. No chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Wyjedź tutaj, ja ci nie wyjadę, mi w bok strzelisz. Gdzie ty jesteś, mała bestyjko? No nie mogę na tego pana wyjechać, on mi walnie w bok, a to jest amerykańska dziewięćdziesiątka. Czyli bez problemu mnie tutaj od boku zniszczy. Pomoże mi ktoś? No chyba nie bardzo. On tutaj jeszcze jest, czy... Chyba spieprzył. Trzeba jakoś na jego inteligentnie wyjechać. Czyli na pałę! <laughs> Jedziemy na pałę. Jesteś tu jeszcze? Jesteś, jesteś. Jest zniszczony patonik pierwszy. Ładnie od tyłu. Coś tam jeszcze jest? Bo nie chcę dostać gonga tutaj z prawej manki. Dobra, myślę, że nasi się, się tym zajmią. I jedziemy dalej. Tam coś jest. Tylko muszę szybko podnieść działo. Też czterdzieści cztery. Jest zniszczona! Oh my god! Normalnie. Mam taką przyjemność strzelania z tego działa, że to jest głowa mała. Ale tutaj nie mogę się podniecać zbytnio, bo tutaj wszędzie mogą być już wrogie maszyny. Jak tam sytuacja? No wygrywamy. Ale nie ma co tutaj zapeszać. Z prawej czysto, z lewej czysto. A, obracaj jak tigerku. No, trzymamy lornetkę, szukamy standardowo wroga, no. Niestety I S drugi zniszczył naszą panterę. Trzeba się przebić na drugą stronę tej rzeki. Tylko muszę tutaj cholernie się pilnować. Ale takie są uroki grania właśnie niszczycielami. Jak ja nienawidzę podjeżdżać pod górki.
O, tam coś było, ale już zniszczone. Ale tam są dwa czołgi! Tam jest jeszcze T czterdzieści cztery. Chyba. No jest, jest. Tylko zanim tam obrócę... No niestety nie mam tutaj przestrzału. Muszę troszeczkę cofnąć. Teraz znowu te cholerne krzaki. Jest, pięknie, też czterdziestka czwórka. No kierowca ładowniczy zamek działa. Muszę jak najszybciej przeładować. To jest chyba z działem stu milimetrowym, czyli duże zagrożenie. Niestety wrogowie przyjmują punkt A. No muszę szybko, szybko, ładuj, ładuj. Chłodnica! Oh my god! No nie wierzę. Aha, muszę bardziej tutaj w dział, wieżę przypieprzyć. Bo się męczę z tą T czterdzieści cztery w tym czasie. Wrogowie przyjmują punkt A. No teraz kolego musi zginąć. Musi zginąć, bo będzie wstyd. No! Ale się z nią pieprzyłem. Dobra. No i niestety nasz team już słabo wygląda. Sporo pelotek. O fuck, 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 fuck. Super Pershing. No niestety mi się schował. Muszę uważać. On mnie od przodu raczej nie powinien przebić. Co trzeba zaznaczyć na mapie, że tu jest jakiś... Tu jest jeszcze jeden. T czterdzieści cztery. Cholera. No i niestety jestem tutaj sam. Mogą mi teraz objechać jak chcą. Więc trzeba się wycofać. Tam nasz Kugel pruje. Nie wiem, co te tygrysy za mną tam robią. No i niestety nie mam wsparcia tutaj w kolegach. Jedynie pelotka jest, Kugel. No i nie wiem, czy teraz wyjeżdżać, czy nie wyjeżdżać. No niestety ta T czterdzieści cztery mi troszeczkę znikła z horyzontu. Pershing też. O cholera, tu są, tu są. Oni chcą mnie objechać definitywnie. No Kugel, strzelaj w niego, ja muszę wykręcić. No ewidentnie tutaj Jagdtigerek nie jest stworzony do E, takiej walki, takiego stylu walki. Ej, fuck, tu jedzie też czterdzieści cztery. Ja nie obrócę, nie obrócę, nie ma szans. No i będę zniszczony. No niestety. Nic się nie zrobi. Taranuję ją. Mam rozpieprzone działo. No i sam się wyeliminowałem. No, aaaa! Myślałem, że mogę strzelać. Myślałem, że aż tak bardzo to działo nie jest uszkodzone. No co no. Skoro wrogowie przyjmują ten punkt A, no to bierzemy tutaj Dornierka, stop, stop, nie bierz go. Cholera, wziąłem mi tego Dorniera co trzeba do tej bitwy. On ma tylko cztery bombki, dwieście pięćdziesiąt kilo. Miała być wersja yy, E, a wziąłem K jeden, no mówi się trudno. Ale i tak bitewka przegrana. Nie zawsze się wygrywa. Myślę, że gdyby mój team był troszeczkę bardziej rozgarnięty, to byśmy to bez problemu wygrali. Ale jeszcze może zbombarduję ich tam troszeczkę. Popsuję im tam nerwów. O ile zdążę dolecieć. Wyprzedziliśmy wroga, ciekawe jak. Jest tam co? No niestety już nie mamy celowników bombowych. Trzeba sobie radzić w inny sposób. O kurde, co to było? O nie, o nie, o nie. I jeszcze nic nie zniszczyłem. <laughs> Zajebiście, zajebiście, zajebiście. Dobra, bierzemy Jagdtigera. Już koniec bitwy i tak już nic nie. Idiot team piszą na czacie. No pytam się, kto jest idiotą, no. Ach. Opadaj mi ręce przy takiej drużynie. No i wrogowie zrobili nas z zegarkiem na ręku. I z trzeci zniszczył tygryska. Przyjęli punkt. No i co? Widzimy się za chwilę w garażu, no. Ale myślę, że pokazałem wam tą maszynę z jak najlepszej strony. Jagdtiger jest mocny, polecam to działo pancerne każdemu. Battle rating siedem zero. Często losuje nas niżej. Więc jesteśmy po prostu nie do przebicia dla wroga. Zobaczymy, jak tam zarobki. Aktualnie ekspię tego nowego Leoparda. Zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. Jestem sam ciekaw. dziesięć koła zarobiłem. Prawie tyle co nic.
Hmm. No niedługo zrobię te lepsze pociski. Zobaczymy, jak one się sprawują. Nie robię Leoparda, sorry. Robię Emila. No ale też dopiero początek. Tą maszyną też coś na pewno nagram, bo też ma sto dwadzieścia osiem, którą jak widzieliście bardzo lubię. No co, no pięć fragów, pierwsze miejsce w drużynie. I to wszystko chyba na dzisiaj. Trzymajcie się. Na razie i do następnego.